Akt wandalizmu i skrajnej głupoty czy celowe działanie mające na celu szerzenie nienawiści rasowej, kulturowej i religijnej. Nieznani sprawcy zniszczyli tablicę informacyjną Mszańskiego Cmentarza Żydowskiego. Wcześniej na kilku znakach drogowych w centrum Mszany Dolnej ktoś nakleił obraźliwe hasła Mszana Dolna od Żydów wolna. Nie wiadomo, kto zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku przyłożył do tego rękę, bo nawet jeśli to tylko głupi wybryk, to zasługuje on na szczególne potępienie.
Chciałbym całkowicie zdementować o jakichkolwiek tu działaniach antysemickich.
Józef Kowalczyk, burmistrz Mszany Dolnej, uważa, że to raczej przejaw głupoty i kompletnej nieodpowiedzialności, a sprawca tego czynu nie zdawał sobie sprawy z tego, co robi.
Jakiś pijaczek pewnie nudził się i rzeczywiście zniszczył tą tablicę. Natomiast jeżeli chodzi o mogiły, nagrobki, nie zostały, zostały nietknięte.
Temat związany z uszkodzeniem tablicy informacyjnej pojawił się również w internecie. Oczywiście rozgorzała dyskusja na ten temat z panią Urszulą Antosz-Rekucką, na której profilu facebookowym owa dyskusja rozgorzała, rozmawialiśmy. Kiedy ona sama opublikowała zdjęcia o zniszczeniu tablicy informacyjnej. Również sama kilka lat temu walczyła o nadanie fragmentowi ostatniej drogi mszańskich Żydów aleją ich pamięci. Ze względu na swój stan zdrowia i nieobecność w Mszanie Dolnej przed kamerą wystąpić nie mogła. Stwierdziła jednak, że w Polsce wciąż są irracjonalne stereotypy i wielu ludzi bezmyślnie powtarza zarzuty wobec społeczności żydowskiej, nie znając faktów.
Pani Urszula Antosz-Rekucka jest niechętna środowiskom narodowym. No, uważa takie środowiska za nacjonalist, na, tych nacjonalistów za...
Szef Młodzieży Wszechpolskiej w Mszanie Dolnej odcina się od tego typu zachowań, sam ich nie toleruje i potępia oraz uczula na szerzenie homofobicznych haseł.
My od tych aktów wandalizmu się odcinamy. Nie chcemy być po prostu no, utożsamiani z tymi ludźmi, którzy takich rzeczy się dokonują. My chcemy robić wszystko zgodnie z prawem. Nie jesteśmy kibolami, wandalami, nazistami, faszystami. Jesteśmy normalnymi ludźmi działającymi zgodnie z wiarą katolicką. Są te dwa wielkie kluby, Cracovia i Wisła. No i prawdopodobnie to ktoś z młodzieży, który jest kibicem, fanem Wisły, nakleił taką naklejkę. Ale nie widziałem i nie wiem, czy to jest odnośnie tego, czy jakaś rasistowska naklejka.
My mieliśmy okazję w dwa tysiące trzynastym roku rozmawiać z Mosesem Aftergutem, jednym z tych, którzy ocaleli z mszańskiego pogromu.
Pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt dwa lat nie mogłem jechać, bo myślałem, że nie będę mógł wytrzymać. Pójść tu na ten grób. Bo tylko raz pójdę tam i w, po wszystkim.
Jak nam wtedy wspominał, spotykane na każdym kroku w przestrzeni publicznej hasła mówią wiele nie tylko o agresji.
Byłem przekonany. Nóżką tylko na podłogi.
Być może miał na myśli również i hejterów. Bał się tylko obojętności nas wszystkich stykających się z takimi zachowaniami na co dzień. Miał również nadzieję, że być może mówienie o tego typu zachowaniach zmieni naszą obojętność, a ta wcześniej czy później może się przełamie. Ale na to pytanie musimy już sobie odpowiedzieć sami. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.